Był koniec grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. W kilka dni przed świętem Bożego Narodzenia zajęliśmy prawie bez boju Kirli-Babę. Byliśmy pewni, że nie ma takiej po stronie austriackiej siły, która by mogła nas stąd wykurzyć. Jednakże już pierwszego dnia Austriaków zaczął się jakiś niezwykły ruch. W toku akcji przybiegł do mnie podoficer z tartaku i zameldował: przyprowadzono Polaków. Było to więcej niż ciekawe. Wiedziałem o istnieniu legionów po tamtej stronie frontu, często słyszałem powtarzane nazwisko Józefa Piłsudskiego. Wiedziałem o legionie, który się sformował i po stronie Rosji w Puławach. Unosiła się w powietrzu wizja polskiego wojska. Tylko gdzie i jak ma to nastąpić? Na szosie stało wyszeregowanych siedmiu żołnierzy i warta. Mówiliśmy po polsku. Powiedzieli, że tu jest polska brygada, którą dowodził pułkownik Zieliński, że pułkiem dowodzi e, Sikorski, ich bajonem Januszajtis. Weszliśmy do tartaku. Chciałem bez świadków dowiedzieć się o legionach, o zamiarach i nadziejach po tamtej stronie frontu. Zdecydowałem wtedy napisać list do pułkownika Zielińskiego. Jak się okazało, nie było to łatwe zadanie. Co mogłem mu powiedzieć? Źle, że idziecie z Niemcami, chciało się powiedzieć. Źle, że idziecie z Moskalami, słyszałem odpowiedź. I każdy miałby rację. Była to tragedia narodowa, mus historyczny. Czuć było, że się tworzy nowa historia i że wszyscy jesteśmy powiązani w jedną harmonijną całość, ażeby wykonać jej zlecenia. Takie było moje pierwsze spotkanie z legionistami. W bitwie pod Kirlibabą Rosjanie musieli się wycofać. Pozostawiło to mm, trwały ślad. Żeligowski w swoich rękopisach używał zwrotu KIRLI-BABA jako synonimu zupełnej klęski, mając na myśli niepowodzenia w sytuacjach życiowych. Ale dobra opinia o postawie legionistów była powszechna również w wojsku rosyjskim, a co najważniejsze, nie była bezpodstawną. Bili się oni bardzo dobrze i spotkali z uznaniem rosyjskiej armii. Szczególnie kozacy entuzjazmowali się legionistami, spotykając się zawsze z bardzo niebitną, zniewieściałą armią austriacką, a szczególnie z tak zwanym Landsturmem, byli zdziwieni zaletami bojowymi legionistów, którzy z bagnetami rzucali się na nich. Wszędzie było pełno szczegółów waleczności legionistów. Przełom nastąpił wczesną jesienią piętnastego roku. dwudziestego drugiego września tegoż roku szef sztabu głównodowodzącego wojsk rosyjskich generał Michał Aleksiejew wydał rozporządzenie, na mocy którego przy armii rosyjskiej rozpoczęto tworzenie w Bobrujsku Brygady Strzelców Polskich. Dowodzenie brygady objął najpierw generał Piotr Szymanowski, następnie generał Adam Sławoczyński, a potem generał Bolesław Olszewski. W jej składzie po sformowaniu znalazły się docelowo cztery bataliony piechoty. Dowiedziawszy się o tym, Żeligowski zrezygnował z kariery w wojsku rosyjskim i w październiku na własną prośbę został oddelegowany do brygady. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku, także będąc pułkownikiem armii rosyjskiej, mając najwyższą oznakę bojową, miałem prawo zapotrzebować w każdej chwili rangi generała, a co za tym idzie, dowodzić brygadą lub dywizją.
Odmówiłem się od tego i zacząłem formować polski batalion, czyli zdegradowałem siebie do rangi majora. Dowodzić własnym wojskiem wydawało się tak wielkim szczęściem, którego nie mogłem mierzyć do rangi ani kariery. Tutaj, podobnie jak inni oficerowie patrioci, Żeligowski starał się bronić polskiego charakteru brygady. Nie była to sprawa łatwa. Rosjanie próbowali utrzymać kontrolę nad niewielkim oddziałem polskim za pośrednictwem częściowo zrusyfikowanych oficerów pseudopolaków. Bardzo słabo mówili oni po polsku i byli bardziej carscy niż wymagała tego ich kariera. Natomiast ci z oficerów i żołnierzy, którzy czuli się Polakami, musieli wykazywać się wyjątkowym hartem ducha i uporem, by brygada, nie różniąca się pod względem umundurowania od oddziałów rosyjskich, nie utraciła swego narodowego charakteru. Latem tysiąc dziewięćset szesnastego roku na Białorusi po kilkumiesięcznym okresie pracy organizacyjnej Żeligowski jako dowódca nowo utworzonej brygady przeszedł wraz z nią chrzest bojowy przy forsowaniu rzeki Szary, uderzając pod miejscowością Zaosie na pozycje niemieckie. Do końca roku dowodził dwieście szesnastym Pułkiem Piechoty. Jak napisał o sobie, wbrew jego woli zaznacza się dowódcą rosyjskiego pułku, którym dowodzi kilka miesięcy. Poza wspomnianą działalnością bojową brygada Żeligowskiego nie brała już udziału w walkach. Po zimowym odpoczynku w styczniu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku została translokowana z okolic Baranowicz do Kijowa, pozostając w dyspozycji dowódcy frontu południowo-zachodniego generała Aleksieja Brusiłowa. Zmiana jej dyslokacji wiązała się prawdopodobnie z wydarzeniami politycznymi dotyczącymi sprawy Polski. Akt ogłoszony piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku w imieniu cesarzy Niemiec i Austro-Węgier, mówiący, jak wspomniano, o powstaniu niepodległego Królestwa Polskiego, zmusił Rosję do zrewidowania wcześniejszego stanowiska wobec tworzonych na jej terytorium oddziałów polskich. Wyrazem nowych koncepcji Piotrogrodu był carski rozkaz skierowany z dwudziestego piątego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku do armii i floty. W dokumencie tym zapowiadano jako jeden z głównych celów wojny utworzenie wolnej Polski ze wszystkich trzech dzielnic. Żeligowski stwierdził natomiast, iż Rosjanom chodziło o to, ażeby luki na froncie powstałe z powodu zbolszewiciałych oddziałów rosyjskich zatkać polskimi pułkami i rzucić ich do walki. Mam wrażenie, że koalicja tego jeszcze nie chciała, ponieważ bała się rozkładu rosyjskiej armii jeszcze większego. W każdym razie ani w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, ani w tysiąc dziewięćset siedemnastym nie widzieliśmy u siebie francuskich lub angielskich oficerów. Tymczasem sytuacja na froncie wschodnim determinowała wydarzenia rewolucji rosyjskiej. W jej wyniku doszło najpierw do abdykacji Mikołaja drugiego piętnastego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, a następnie do wykształcenia się systemu dwuwładzy sprawowanej równocześnie przez rząd tymczasowy oraz Piotrogrodzką Radę Delegatów Robotniczych i Żołnierskich. Orędzie Piotrogradzkiej Rady z dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, wychodząc z zasady politycznego samookreślenia się narodów, mówiło o prawie Polski do całkowitej niepodległości pod względem państwowo-międzynarodowym. Rząd tymczasowy realizował podobnie jak wcześniej władze carskie pragmatyczną politykę wobec Polaków.
W marcu siedemnastego roku ogłosił odezwę, która uznawała prawo Polaków do utworzenia własnego państwa złożonego w przyszłości z ziem wszystkich trzech zaborów. Obie inicjatywy dyskontowały wcześniejsze koncesje w sprawie polskiej dokonane przez Niemcy i Austro-Węgry. Deklaracja ta była przełomem i spowodowała żywiołowe tworzenie się odrębnych, wydzielonych z Wojska Polskiego oddziałów polskich. Odbywało się to pod hasłem dalszej wspólnej walki z Niemcami i odpowiadało interesom planom zachodnich sojuszników Rosji. Francja, Wielka Brytania i Włochy nie musiały, jak było to przedtem, uważać kwestii Polski za wewnętrzną sprawę Rosji, a mogły w tym względzie prowadzić bardziej niezależną politykę.